Waszyngton, 1995 rok. Do banku Lake City wchodzi właśnie mężczyzna, przebrany w profesjonalny filmowy makijaż, perukę oraz czapkę. Mija plakat przedstawiający poszukiwanego rabusia o pseudonimie Hollywood. To właśnie on tydzień wcześniej obrabował ten sam bank. Policja nie spodziewała się, że wróci w to samo miejsce. Podnosi broń i krzyczy, aby nikt się nie ruszał. Jednak główny doradca banku zdążył nacisnąć przycisk alarmowy. Hollywood wie, że od wejścia do banku nie ma więcej niż 2 minuty. W ciągu kilku sekund spokojnie zabiera setki tysięcy dolarów z sejfu i znika z miejsca zbrodni. Po 2 minutach na miejsce przybywa policja i FBI, ale jest już za późno. Oto historia najbardziej poszukiwanego rabusia lat 90., który obrabował w sumie 18 banków. Olimpia, Waszyngton. Scott Scurlock. Studiował medycynę, a chemia była dla niego wyjątkowo łatwa. Szybko znalazł dla niej zastosowanie. Zaczął produkować metamfetaminę w laboratoriach studenckich, a następnie ją sprzedawał. Z czasem Scott zrozumiał, że życie lekarza będzie dla niego zbyt nudne. Za zarobione pieniądze kupił działkę z małym domkiem, a w budynku urządził laboratorium. Sam mieszkał w trójpoziomowym domku na drzewie, który zbudował z pomocą przyjaciół. Domek miał duży kominek, zewnętrzną wannę, wiele umeblowanych pokoi i trasę ucieczkową z linami prowadzącymi przez las. Jednak interes nie potrwał długo. Jego dealer został zamordowany. Scott uznał, że handel narkotykami jest zbyt niebezpieczny i zaczął szukać innych sposobów na zarobek. Inspirację znalazł w filmie z 1991 roku pod tytułem Na fali, Point Break, którego bohater również rabował banki. Scott odnalazł w nim siebie. Obaj nie tolerowali kontroli, chcieli przechytrzyć system i byli uzależnieni od adrenaliny. Latem 1992 roku Scott wraz z przyjacielem Markiem Bigginsem zdecydowali się na pierwszy napad. W maskach weszli do banku. Scott przeprowadził napad, a Mark pilnował wejścia i upewniał się, że nikt nie ucieknie. Zrabowali około 220 tysięcy dolarów, ale ucieczka się komplikowała. Skradziony samochód nie chciał odpalić, a ich wspólnik nie pojawił się w umówionym miejscu. Musieli uciekać przez pole golfowe przy dźwiękach policyjnych syren. Scott uznał, że może działać sam, ale potrzebuje lepszego podejścia. Poprosił znajomego rzeźbiarza Steve'a o pomoc w stworzeniu profesjonalnego makijażu. Zwykle maski były zbyt banalne.
Steve przygotował silikonowe elementy zmieniające rysy twarzy, jak w Hollywood. Przez miesiące obserwował banki, notował godziny przyjazdu furgonetek z gotówką, analizował patrole policji i ich zmiany. Wszystko po to, by wybrać idealny moment do napadu. W ciągu roku obrabował 6 banków, czuł się jak reżyser i aktor we własnym filmie. Pozował do kamer, drwił z policji. Jego kreatywne przebrania przyciągnęły uwagę FBI, które nadało mu przydomek Hollywood. Z czasem Scott chciał większych pieniędzy, potrzebował wiedzy o tym, jak działają sejfy bankowe. Pomógł mu znajomy, który został kasjerem w banku. Dzięki niemu Scott zdobył wszystkie niezbędne informacje. W kolejnym napadzie udało mu się opróżnić nie tylko kasę, ale też sejf pełen gotówki. Od tej pory kwoty rosły od 10 do 20 razy więcej niż wcześniej. Za każdym razem uciekał bez śladu. Pomagali mu starzy znajomi. Obserwowali drogi do banku i ostrzegali go, gdy zauważyli policję, używając hasła „Mama idzie”. Samochody do ucieczki traktowano chemikaliami, by zniszczyć ślady. Zostawiano w nich kobiece włosy, a ubrania palono. Nie zostawiano żadnych dowodów. Scott ukradł w ten sposób łącznie 2,3 miliona dolarów. Media w Seattle nie przestawały mówić o tajemniczym rabusiu. Ludzie go podziwiali za inteligencję, styl, a nawet mu kibicowali. Scott podróżował po świecie, miał powodzenie u kobiet. Zostawiał wysokie napiwki oraz wspierał fundacje ekologiczne. Sporo czasu spędzał sam w swoim domku na drzewie, ale jego życie miało się zmienić. FBI przydzieliło do sprawy jednego z najlepszych agentów, Seana Johnsona. Analizował każdy ruch Scotta, od pierwszych rabunków po te większe. Szukał odpowiedzi, skąd Hollywood miał tak dokładne informacje, czy był jednym z nich. Agent Johnson zauważył schemat. Scott rabował te same banki w regularnych odstępach czasu. Obliczył, że potrzebuje około 21 tysięcy dolarów miesięcznie i na tej podstawie przewidział datę kolejnego napadu. FBI zaczął też używać nowoczesnych czujników GPS ukrytych w paczkach z pieniędzmi. Tymczasem Scott myślał już o zakończeniu działalności oraz przeprowadzce na Seszele. Ale potrzebował jeszcze ostatniego zastrzyku gotówki. Przed finałem wraz ze znajomymi przetestował nowy sposób na wykrywanie czujników. Udany trening pozwolił im przejść do planu głównego napadu. Wiedzieli, że 28 listopada 1996 roku, przed dzień Święta Dziękczynienia, w jednym z banków miał dojść do wypłaty 5 do 7 milionów dolarów. To była jedna z dat przewidzianych przez agenta FBI. Hollywood i jego wspólnik ukradli około 2 miliony dolarów. Planowali ucieczkę vanem, pozbycie się czujników i zniknięcie na zawsze, ale coś poszło nie tak. Po pierwsze, korki świąteczne. Po drugie, miasto było pełne policji. Po trzecie, W panice nie udało im się wyrzucić wszystkich czujników. FBI szybko namierzyło ich lokalizację i przekazało dane policji. Padły strzały. Dwóch wspólników Scotta zostało rannych oraz zatrzymanych. Hollywood zdołał uciec, chowając się w ogródkach między domami, ale jego tożsamość została ujawniona przez wspólnika. Następnego dnia jego zdjęcie obiegło wszystkie media. Ludzie go rozpoznali. Scott Scurlock był zbyt wolny, zbyt oryginalny. Postanowił więc zakończyć swój film z przytupem. Policja odnalazła jego ciało z raną postrzałową głowy, a jego wspólnicy zostali skazani na 21 lat więzienia.